Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły. Co wydarzyło się później? No to już państwo wiedzą. A jak państwo nie wiedzą, to się dowiedzą na zebraniu. I o tym właśnie będzie ten materiał.
Słucham, o co chodzi?
O zebraniach robimy materiał. Początek roku szkolnego jest.
No tak, ale ja to dzieci jeszcze nie mam. Ja No dobra.
Ale nie, mówię Jak pan chodził do szkoły.
No dobra, były zebrania, były, no.
No i starzy wracają i co się działo?
No nic, bo im nie mówiłem, że jest zebranie.
To genialne w sumie. Jaki przypał może wyjść na zebraniu?
Nie wiem, ucieczka z lekcji, no.
Przypalik. Właściwie. Przypaliczek. Czy ty pamiętasz taki motyw, jak rodzice wracają z zebrania i już wiesz, że będzie źle?
No tak.
Jak to było?
No, w sumie tak zawsze było, to więc to ciężko powiedzieć, ale...
Mamy wspólnotę doświadczeń. Cześć, jestem Filip, dzień dobry.
Krzysiek, miło poznać.
Cześć, Krzysiek. I taka niepewność, co to będzie.
Tak.
Ale był krzyk? Taki podniesiony głos? Czy tak?
Nie.
A, na miękko.
U mnie było na miękko, zresztą ja byłem dość dobrym uczniem, nie chwaląc się.
No tak, a to też pozazdrościć. Pozdrawiam, tato. Dzięki. Mój tata Zygmunt, nie wiedzieć czemu, jakoś na moją wersję szkolnych wydarzeń nie czekał, ale są też rodzice z innym podejściem do zebrań.
Były takie sytuacje, że nie zgadzali się oni z decyzjami nauczycieli.
Na przykład jakimi, w jakiej sprawie?
Sprawy głównie chyba uwag za nic, czasami tak niestety bywa.
Uwaga za nic. Nie ma nic gorszego w życiu niż dostać uwagę za nic.
Tak, Pan pewnie Tak, niestety
Czujecie to, prawda? Filip, cześć, jestem Filip, nie tam żaden pan. No, mówcie dalej, mówcie dalej. Za co na przykład są takie uwagi za nic?
No, często za na przykład gadanie tak ogólnie, kiedy jesteś otwartym uczniem, a na przykład nauczyciel ma zły dzień albo klasa go wkurzyła, wystarczy, że nic złego nie zrobisz, albo raz się odezwiesz.
Albo dwa, góra.
Tak, Czasami tak bywa.
no sześć góra, no już tak maksymalnie. 15, no.
I nagle nauczyciel, nawet jeżeli zrobisz to tylko raz, on mówi uwaga do dziennika, no już nic nie możesz zrobić.
W trosce o rodziców, tych najbardziej ekstrawertycznych, po to, żeby nie robić im kwasu przed własnymi dziećmi, nie będziemy się wbijać z kamerą na zebranie, tam gdzie wiecie, gdzie jest hardcore, nie? Dlatego poprosiliśmy o pomoc improwizatorów.
Nie no, co pan za 250 zł kupi? Nic wielkiego, 250 zł, jeżeli dzieci mają pojechać na wycieczkę, to...
No, ja uważam, że powinno być co najmniej to 1000 zł, no.
Słucham? No chyba pana stać.
No stać mnie, no tak, no ale
to dzieci mają jechać, przepraszam, limuzynami
To może od razu za
No nie.
No zaraz, ale to nie
Ale To chodzi o żywienie.
1000 to jest
Wie pan ile zdrowe, żeby chce pan, żeby on to frytki jadły, myślę sobie, tak? Że ziemniaka po prostu im pokroją, usmażą i to będzie ich obiad. Ja nie chcę, żeby moja Malwinka jadła frytki na wycieczce, dlatego uważam, że no 300 zł to jest absolutne minimum.
Ja jestem za 1000, jeżeli nasze dzieci mają jechać na wycieczkę, ja uważam, że powinien być jakiś... Na przykład mój syn uwielbia sushi.
Kłótnie są o pieniądze, jaka ma być stawka, natomiast...
Ale w jakich mniej więcej jesteśmy?
To jest 10-20 zł na miesiąc.
Okej. I rozumiem, że jak jest kłótnia, to że to za dużo.
Tak, że na przykład za dużo. A niektórzy uważają, że to jest za mało i wtedy wpłacają więcej.
A czy są oskarżenia o malwersacje finansowe?
Nie, bo są sprawozdania, Finansowe, tak, Tak, po każdym roku Rada Rodziców przedstawia sprawozdanie.
A to sprawozdania jeszcze są. Czyli jest rodzic, który bierze sobie kompletnie za friko.
Także tak. Jest komisja rewizyjna, jest przewodnicząca, także to jest, słuchajcie, no tak, tak to odbywa.
Czyli jest rodzic, który kompletnie za friko społecznie bierze na siebie odpowiedzialność
Tak, za pieniądze innych rodziców.
i jeszcze inni na niego czasami krzyczą.
Bo my do tego nie mamy nic.
Jasne, jasne, ale jeszcze inni, rozumiem, na niego krzyczą, jak im się coś nie podoba.
No mogą. No na przykład.
To trzeba mieć bardzo dużo takiego samozaparcia, nie?
Tak. I takiej aktywności społecznej, tak.
I aktywności społecznej. A teraz mam hit. Jeśli wydaje wam się, że marne oceny, uwagi w Librusie, czy wręcz jakieś takie przypały mniejsze bądź większe, to znak czasów? <laughs> Nic z tych rzeczy. Teraz przeniesiemy się w czasie o 80 lat do tyłu. Zobaczcie, kogo poznałem na Placu Konstytucji w Warszawie.
Wie pan, jakie to były czasy, bo ja mam 91 lat.
Nie, nie wierzę w to, że ma pani 91 lat.
Nikt nie wierzy, ale tak rzeczywiście.
80 to i tak z górką bym dał. 91?
91.
A jak pani rodzice chodzili na zebrania?
Tylko moja mama.
Mama chodziła.
Tak, bo tatuś umarł, jak miałam 2 latka.
Aha.
Także tak. Mama chodziła, ale też właściwie zawsze wysyłała guwernantkę, bo mama bardzo dużo pracowała.
Przepraszam, kogo wysyłała? Pani miała guwernantkę?
Guwernantkę miałam.
Guwernantka wracała z zebrania i rozumiem, że guwernantka przekazywała informację mamie.
Jak mama przyjeżdżała z podróży służbowej. Że Teresa jest niemożliwa,
Aha.
że ma kłopoty, że się nie uczy, że bierze zawsze, ściąga od koleżanek i kolegów. W ogóle dla mnie to wielkim ewenementem było, jak miałam trójkę. To już było w ogóle najlepszy stopień, jaki można sobie było wyobrazić.
Ja pamiętam z matematyki kiedyś dostałem trójkę, a matematyka najgorsza.
O Jezu, o koszmar.
I ja na tę trójkę tańczyłem taniec zwycięstwa.
Tak, ja bym też tak tańczyła, na pewno. Nie, matematyka, no way, nigdy w życiu nie lubię, nie, tylko nie można tak mówić, bo to dzieciom nie można.
Można, można, prawda czasu, prawda ekranu. No ale co, ostatecznie wyszła pani na ludzi.
No wyszłam, z trudnością, ale wyszłam, jakoś się udało.
No i zobaczcie, pani Teresie, czy mi, czy pani, panu, społeczeństwo udało się. I to raczej nie dzięki zebraniom. Czy kiedyś zdarzyło się tak, że zebranie rzeczywiście wyciągnęło ucznia, że on był marny, mierny i nagle piątkowy po zebraniu, albo dwóch?
Chciałbym powiedzieć, że oczywiście tak się często zdarza, ale nie przypominam sobie ani jednego takiego przypadku, żeby zebranie pomogło uczniowi wstać z kolan jak Polska.
Dziękuję.